Pytacie, jakie dokumenty są potrzebne do odprawy celnej? Cóż, to zależy. Czy importujecie e, skarpetki, czy diamenty. Ale podstawa to faktura handlowa, czyli dowód potwierdzający, że zapłaciliście tyle, ile twierdzisz. Lista pakowa, czyli spis rzeczy, które macie w pudełkach. Wiecie, celnicy, jak dzieci w Boże Narodzenie, lubią e, zobaczyć i otworzyć te pudełka od czasu do czasu. Świadectwo pochodzenia, czyli certyfikat pochodzenia. Nie może być napisane made somewhere. Celnicy muszą konkretny widzieć dokument. A czasem potrzebujesz licencje, pozwolenia, inne certyfikaty. Wiecie, urząd celny jest jak ten nauczyciel, który uwielbia dawać zadania domowe. Moja rada: przygotuj dokumenty wcześniej, albo twoje produkty będą miały wakacje dłużej niż w tym roku.